Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek z Among Usa. Odcinek oczywiście nagrywany na live na Twitchu, na którego serdecznie Was zapraszam. Ja w zasadzie w trakcie dzisiejszego live'a mam jakiś taki dzień e, crewmate'a, e, ale na szczęście udaje mi się trafnie wytypować wszystkich, mm, wszystkich złoczyńców. Najczęściej Blazo. O, Pazdoszka wywaliło. Okej.
Wywaliło go.
Powiedz nam kogo, nie?
Nie wytrzymał psychy. Dobra, czy ja to światło chcę naprawiać? Na szczęście nie. Muszę się o nie martwić. Cyk. Ja pójdę ten z Zbrozią. Co ty się z Zbrozią tak mnie trzymasz? Dużo ludzi tutaj. Ja już tu nic nie mam. Idę sobie teraz do security i zobaczymy. Co to jest? Na czerwono mi się tu świeci, co? Co to się dzieje? Tu, tu, tu. Okej. Całkiem duże zbiegowisko. Eee, no, w elektrykalu oczywiście, że mamy zadanie. Zbrosiu wydaje się czysty, mimo wszystko. No nie, nie, ja nienawidzę tego zadania. Dobra, udało się. Bez większych problemów, ale, ale się udało. Blazo nagle przybiegł i Zbrosiu. Tyk, tyk, tyk.
Jezus Maria, ale długo zajęło.
Gdzie było ciało?
Bo już się starałem, że wszystkich zabiją, nie? <laughs> Dobra, no mów.
Eee, <clears throat> dobra, powiedzcie mi, kto gdzie był.
No.
Ja?
Kafeteria.
Ja byłem w medbayu.
O cholera,
Dobra, dobra, czekajcie,
Elektryk.
miałem dużo do odpowiadania.
czekajcie.
<laughs>
Lećmy po kolei, lećmy po kolei, Zbroziu.
Nie, teraz, na...
Dawaj.
Elektryk.
Wiem, potwierdzam, był.
Tak, no Zbrosiu biegał za mną dłuższy czas, więc ja go nie biorę pod uwagę. Black.
Dobra.
Ja w kafeterii.
Mhm. E, Madzia?
E, Ja byłem w adminie, e, w elektrykalu.
Ale teraz, na zakończenie.
A na zakończenie byłem w nawigacyjnym.
Okej, e, Hajto?
Ja byłem w medbayu.
Blazo?
Robiłem te... A do, no.
Ja na, koń- na, na zakończenie w Electricalu.
Powiedz mi, skąd przybiegłeś do elektrykala?
Skąd?
Mhm.
Skąd przyszedłem, tak?
Skąd przyszedłeś do elektrykala?
To słuchaj, bo to mam dużo do opowiadania. Z admina przyszedłem, ale tak...
Nie, ostatnie, ostatni ruch przed elektrykalem to było jakie pomieszczenie?
Y, ostatnie przed... Y, a, to, a nie, to, to komunikacja. Bo tak to ja dużo, całą mapę, z lewą tylko nie przeszedłem, ale tak to byłem w nawigacji, patrzałem.
A, okej. A pasowa baba?
Pasowa baba? Gdzie byłeś?
A, sorry, sorry. Z tego, za, za tego. Zamyśliłem się. Byłem w elektryku, przyszłem tam bodajże z admina, w którym zobaczyłem, czy ktoś tam jest i potem poszedłem do...
Na, na zakończenie, tak?
Tak, na zakończenie.
Okej, bo tak się zastanawiam nad jedną rzeczą.
No to cię nie było w elektryku!
Ale...
Ha, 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 ha.
Dobra, to jest Blazo, bo tam byłem z Zbroziem.
Nie było cię w elektryku!
Byłem z Zbroziem i...
To jest sam.
E, no właśnie, Blazo tam był w elektryku.
Ale ja nie widziałem ciebie, b, b, Sanchez.
Znaczy ja też nie, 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 nie zauważyłem, ale mogłem nie
Ja byłem ze
Sanchez.
zauważyć.
Zbroziem tam.
Natomiast zastanawiam się nad tym, e, kto siedział jeszcze na kamerach, bo przez dłuższą część meczu e, ktoś siedział na kamerze.
Blazo. Blazo. To jest zbyt stinky, że zamiast wysłuchać na przykład co ja mam do powiedzenia, to <laughs> ha, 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 to jest.
No bo Blazo tak gra.
No właśnie, właśnie czemu wy głosujecie od razu? Czekajcie, aż będzie
Bo
No właśnie.
powiem.
lubię S.
E, kto siedział na kamerze?
Plus jeden.
Pan Gremlin zbroził, haj to raczej nie, bo widziałem go pod koniec.
Kto siedział na kamerze, pytam się.
Właśnie. Nikt się nie przyzna.
Czyli, o, czyli impostor. Albo Pazdoszek, albo Ksenę.
Nikt się nie przyzna.
Ksenę raczej nie, bo ja go widziałem w nawigacyjnym momencie, w którym już ktoś siedział na kamerze. E, a przez dłuższą część meczu ktoś siedział i ja dosłownie przed kamerą na e, security znalazłem e, ciało.
Ale czekaj, Gremlin, właśnie, o, no powiedziałeś, okej, dobra, sorry.
Ja.
Ksenę.
No, dobra. No ja mogę właśnie powiedzieć, że...
E, I szczerze mówiąc, y, tak najdziwniejsze jest dla mnie to, że chyba bym zagłosował na Blazo, bo mi się wydaje, że on e, skłamał, że jednak był z...
<clears throat>
A ja gdzie? A widzieliście ciało Pazdoszka?
Nie.
Ale Pazdoszka mogło wywalić po prostu, wiesz?
No, wywaliło go.
E, dobra, głosujcie na mnie, ale to ja nie jestem.
Znaczy, bo ja ze Zbroziem tam byłem, Zbroziu potwierdza, że byłem tam.
Ja nie zbroził pewnie.
Tak, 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 tak.
No widzisz?
Ale Blazo ja też widziałem tam, wiesz? On przybiegł.
Blaza też widziałem.
Nie ja.
No, Blaza też tam był.
Dobra, wyciszamy się, bo <clears throat> nie wiemy, co z Blazo jest. Uf, uf, uf. Dobra, ja się może dam. Dam się obwąchać. Tu, tu, tu. Ciekawe, że temu to tak długo zajęło. Dobra, gdzie ja mam?
Okej. Okay. Wiesz co? O! No właśnie tą osobę, którą podejrzewałem, znalazłem.
Yy, czekajcie, mam pytanie, pytanie, sorry, sorry, ale na początku rundy kto był w Medbayu?
No, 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 no.
E, ja i Black.
No. Obydwóch się skąd.
Okej, a kto, a kto odszedł ostatni? Znaczy, kto wyszedł pierwszy?
Ja wyszedłem pierwszy.
Yy, Gremlin wyszedł pierwszy.
Dobra. Yy, to jest podejrzenie tylko moje rzucone, ale może być to Black. To jest mała szansa, ponieważ był ktoś w Medbayu i nagle w kafeterii też nikogo nie było, tam Upper Giant też nikogo nie było i nagle nie ma nikogo w Medbayu, nikogo, po prostu nie ma.
No. Znaczy, Gremlin pobiegł pierwszy, tam, bo a jeszcze jak było par, y, te światło czerwone, to jeszcze miałem połowę skanowania, jak się już
O.
Nie, nie.
przeskanowałem, to też pobiegłem.
Znaczy, jakby nie mówię, że to jest on, czy na pewno coś takiego, tylko to jest takie podejrzenie zaczepne.
No, no, no.
Ale e,
Ciało, ciało jest y, po lewej stronie od wyjścia z elektryka.
i, i ciało zostało znalezione też dużo później, ponieważ ja k, sytuacja, o której ty mówisz, yy, Sansik, miała miejsce w
No. I był to
Mhm.
momencie, w którym ja dobiegałem na emergency do O dwa na górze, to tam widziałem Madzie i nawet w ogóle zastanowiłem się nad tym, dlaczego tak długo ona wpisywała kod.
<clears throat> No.
Okej.
Ale trochę...
Musimy kogoś wywalić teraz.
Ale tak się zastanawiam nad jedną rzeczą, bo generalnie zginęły dwie osoby, tak?
No, będzie trzeba chyba. Znaczy, dwie osoby.
Bo mam
No Madzie
No.
pytanie.
zginęła, którą podejrzewałeś.
No.
A, nie, Madzie, bo Blazo wyrzuciliśmy, tak?
Tak.
Tak.
Biorę przerwę.
Okej, dobra.
I właśnie nie wiadomo, czy ten Blazo był, czy nie.
To było niesłuszne! Nie, nie byłem.
Haj to, a gdzie byłeś teraz? W tym momencie, co teraz gdzie jesteśmy?
Wasek za cicho siedzisz.
No właśnie.
Ja byłem na górnym silniku. Na górnym silniku.
Na górę?
Tak.
Nikogo nie było w górnym silniku.
Ja byłem tam.
My byliśmy przy dolnym i tam ciało było.
Które nie było.
No to nie wiem. No to głosujcie na mnie, chcecie, no dobra.
Czyli prawdopodobnie to może być Wasek, dlatego że na admin jakby roomie nie widziałem nikogo. Może nie zauważyłem, ale to jest takie osiemdziesiąt procent.
Dobra, ja generalnie ufam Zbroziowi, e, więc...
Ja nie, nie wiem dokładnie, ale mam tylko takie przeczucie.
No.
Generalnie i tak chyba zaraz skończymy to na taski, wiecie?
Znaczy, nie wiem, szczerze. Ja bym nie ryzykował.
Duchy, duchy, kończcie taski też.
Okej.
Mi zostało jedno zadanie.
Ja zrobię.
Mówię ci, Gremlin dla światów. G G.
Ja pierdzielę, jeszcze Pazdoszek wyszedł. Jak to mogłem sam ugrać, no.
Aha, Pazdoszek, Pazdoszek był drugim.
A Pazdoszek był drugim tym?
Kumasz to, że Pazdoszek wyszedł i zostałem sam?
Big brain, widzisz?
Chłop mnie zostawił. Na pożarcie.
Wasek widzisz big brain. A serio, gdzie byłeś?
Wywaliło mnie.
Dawaj, dawaj sam.
Tak serio?
Serio?
No nie.
Wywaliło
No to nieźle, nieźle.
Wasek, gdzie skończyłeś tak?
Dobra, moi drodzy, e, jeżeli chodzi o sam odcinek, to to by było e, na tyle. E, Mam nadzieję, że odcinki z Among Usa jednak wam się też trochę podobają, chcecie ich więcej, także zostawiajcie koniecznie łapki w górę, komentarze i e, subiki. Ja dziękuję wam za dziś, trzymajcie się, cześć.